Cześć!
Dzień dobry YouTube.
Siemanko.
Witamy Was serdecznie w kolejnym wspólnym odcinku. Weronikę na pewno pamiętacie z moich wcześniejszych filmów, a mojego operatora tym bardziej znacie, bo niedawno nagrywaliśmy <laughs> kilka wspólnych odcinków.
Nie, nie zna, nikt mnie nie zna. Dzień dobry.
Dziś zapraszamy Was na odcinek, w którym będziemy testować chipsy z tuby. Ja akurat tutaj mam Texas Barbecue i mam też tortilla chips sour cream.
A ja mam grillowany stek i nachos cheese. A Weronika?
Wow.
A ja mam mój ulubiony salt and vinegar.
O.
O, także już wiecie, jakie smaki mamy. Staraliśmy się wybrać takie bardziej niestandardowe. Nie kupowaliśmy solonych czy cebulki. Jakie operatora jest cebulka, z czym jeszcze widzieliśmy wczoraj.
A nie wiem, dużo.
No nie pamiętam, zielona tuba w każdym razie. Wybraliśmy coś, co jest, jak możecie zauważyć, gdzie tu piszę. Tu jest u operatora.
Nowość.
Nowością. Dobra, no to co, od których zaczynamy? Weronika wybiera.
Salt and vinegar.
No tak myślałam. Dobra, otwieraj.
Okej, otwieramy.
Jak pachną?
Zapach.
Mogę?
Ocet, ocet.
Piękny.
Ocet.
Piękny.
Słabiej już wyczuwalna jest sól.
Próbujemy?
No to proszę.
Proszę.
Ja mam katar, także nie wiem, <laughs> jak ten test wyjdzie w moim wykonaniu. Ale ocet czuć strasznie. Nie jestem fanem octu.
Bardzo czuć ocet.
No.
Ale nie są złe. Sprzedam wam newsa, że Irlandczycy bardzo często chleb tostowy przekładają właśnie albo bułki chipsami. Nie wiem, czy to smaczne, czy nie smaczne. Nigdy nie jadłam. Operator, jadłeś? Też chyba nie.
Nie.
Dobra, teraz czas na następne. Które, operator?
Grillowany stek teraz będzie.
Yeah.
I to są właśnie te, które są nowością.
Sprawdzimy.
Ja pamiętam dawniej.
A, czuć mięsko. <laughs> Czuć mięsko.
Uuu.
Ojejku, no dość mocno. Jak te chipsy kebabowe z Biedry.
Proszę bardzo.
No.
Proszę.
Dziękuję.
Nie wiem, czy będą mi smakować.
Oh.
Czuć grillowanego steka takiego.
No i do takiego dość mocno grillowanego.
No, on dziwnie trochę smakuje.
Tak trochę operator smakuje trochę jak kiełbasa z ogniska.
O, kot.
Okej.
Dobre. Mhm. Dobra, które następne?
Ale też operator można je porównać do kebabowych z Biedry, prawda? W smaku troszeczkę.
Podobne. Mhm.
Dobra, no to może tortillę dla odmiany, co?
Dobra.
Okej.
Co wy na to?
Tortilla teraz.
Tortilla. Powinniśmy mieć dip, ale ja już dipów nie kupowałam, stwierdziłam, że chcemy same chipsy przetestować.
Same chipsy.
O, ale one są mocno zamknięte.
Nie.
Operator chyba się nie obędzie. Nie, dobra, udało się. O, te są z przyprawami.
Wow, uwielbiam takie.
Pachną obłędnie.
Lili.
Operator, powąchaj.
Lili.
Bardzo ładne.
Lili, zostaw lampy.
Zostaw lampy.
Operator, Weronika, bierzcie.
Uuu. Pachną dobrze.
Dobra, i teraz ja.
No, smakują takie jak tortille, właśnie takie.
Ale są cieniutkie. Tortilla jest grubsza. One są cieniutkie.
Ale z dipem chyba mi się wydaje, żeby było lepsze.
Lepsze. Także po jednym zamykamy. Operatora skończymy nagrywać, po wiedzie do testu.
<laughs>
Zobaczcie, kto do nas przyszedł. Masz ochotę na chipsa? No niestety nie możesz, jesteś na diecie. <laughs> Dobra, teraz który?
Dobra, teraz Texas Barbecue.
Okej. Czyli moje ostatnie i ty masz jeszcze jedne.
Ja mam jeszcze tortille, także spróbujemy jeszcze.
Otwieramy.
Siłuj się.
A, mam na tyle siły. Te pachną obłędnie.
O!
Ładnie pachną.
Pachną jak...
Słabo. Nie czuć za bardzo.
Nie, dla mnie jest bardzo delikatnie, ale mięskiem czuć, prawda?
Tak, dla mnie.
Takimi przyprawami mięsnymi.
No.
Dobra, bierz, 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 bo na pewno masz ochotę.
Taki jak dziadziu robi.
Kto jest uzależniony od chipsów wśród nas? Najbardziej.
O.
Tak myślę, że takie kiedyś jadłam.
Ale mam taki posmak ostry. Czujecie pod językiem?
Mhm.
Ja nie.
A mi się znowu taki trafił.
Może przez to, że mam katar.
No smoka teraz wspólnego z językiem operatora.
Nie mam czucia w ogóle.
No, wiesz co, mi się chyba taka papryka przytrafiła.
Nie, żartuję. Może być. Dobra, i ostatnia tuba.
O.
Nacho cheese tortilla.
Jestem ciekawa, jak smakuje, bo...
Na pewno będą mocno serowe, Weruś.
No.
Nic prawie nie czuć.
Nie.
No.
A ty katar masz, to może ja powącham.
Nie.
Nic nie czuć.
Nic nie czuć.
Ej, kto wyjadł nam zapach z tortilli?
Dobra. Testujemy.
Mało wyraźna.
A nie, jak się rozgryzie, to tak.
O.
Czuć ser.
No.
Ale słabo.
Ale po zapachu. No i tak samo chyba dip by się przydał do tego.
No i dobra, powiedz mi operator tak, w porównaniu do innych chipsów serowych, też są tak intensywne jak inne? No nie.
No, akurat nie.
Przetestowaliśmy 5 tub, teraz będziemy oceniać. Każdy z nas wybierze jeden najlepszy i najgorszy smak.
Najlepszy i najgorszy.
Dobra, kto pierwszy? Werunia pierwsza.
Okej.
Najlepszy?
Najlepszy?
Najlepszy salt and vinegar.
Wiedziałam. Dobra, a teraz Weroniko wybierz, ci najmniej smakowały z tej całej piątki. Tak myślałam.
Tortilla chips, nacho and cheese. Mało wyraźne.
W smaku, prawda? W porównaniu do biedronkowych serowych najlepsze.
No, najlepsze.
Dobra, mogę operator teraz ja, czy ty chcesz?
Pewnie. Ja na końcu.
Ja. Ja już miała wybrać najlepsze z najlepszych, to na pewno te. Texas Barbecue. Bardzo dobre, smakowały mi. I jakbym miała wybrać najgorsze z najgorszych, to Tak.
A operator wybiera tak, najlepsze, grillowany stek,
Wiedziałam.
Wiedziałam, mięcho musi być.
a najgorsze...
Niebieskie. Nie.
A nie, właśnie. Salt
O.
Dominik nie lubi chipsów solono-octowych.
and vinegar.
Ja uwielbiam.
To znaczy nie, żeby nie było octu tylko.
Mi smakują. Ja dawniej nie jadłam, dawniej ja ich nie cierpiałam, ale słuchajcie, jakoś czasem jedno opakowanie zjadłam, drugie opakowanie zjadłam i one mi posmakowały. Także Weronika piątka. No to co, teraz operator...
Ja lubię mięsko.
<coughs> Przepraszam. Także operator teraz zasuwa po dip do Tesco.
Nie, bo moje wymagają dipu. <laughs>
Weronika na wieczór filmowy, proszę bardzo, to dla ciebie, to dla ciebie, a naczosy dla Lili. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za wspólnie spędzony czas. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie nam koniecznie znać, czy są dostępne w Polsce, bo my nie mamy pojęcia. Z przyjemnością się dowiemy, czy są, czy nie są.
Mi się wydaje, że chyba są.
Ty też tak myślisz, że są? Tak?
Tak, widziałam je kiedyś w Biedronce.
Aha, no to już chyba wiem, że są. <laughs> Napiszcie nam w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony smak, bo nasze ulubione smaki i mniej ulubione już znacie. I widzimy się w kolejnym filmie. Jak macie jakieś pomysły na kolejny odcinek, testujemy to. Piszcie. Pa!
Bye!